Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Kto ma wpływ na Twoje życie? Oczywiście największy wpływ masz Ty, ponieważ kto inny może wpływać na Twoje decyzje, na Twoje myśli, na Twoje słowa, na Twoje zachowanie, na Twoje ubranie. To Ty o tym decydujesz. To ja decyduję o swoim życiu. Co chcę robić i jak ma wyglądać moje życie. Ale co jest najłatwiejsze? To, żeby zdać sobie sprawę z tego, że to jest moja odpowiedzialność, to jest trudne, a łatwiejsze jest znaleźć sobie winnych wokół. To ty jesteś winny, szefie, że ja nie dostałam podwyżki. To ty, partnerze, jesteś winny, że ja mam tak w życiu. To wszyscy inni, to okoliczności, to zdarzenia są winni za to, co się dzieje w moim życiu. Jeśli zrozumiemy to i zmienimy perspektywę, że i ty nie jesteś ofiarą, ty jesteś kowalem własnego losu. I co możesz w tej sytuacji, w każdej sytuacji zrobić, bo na pewno coś możesz zrobić. Jest taka jedna zasada: nigdy nie dostaniesz więcej na swoje ramiona, aniżeli nie jesteś w stanie unieść. Niektórzy się zastanawiają, dlaczego mnie to spotyka, dlaczego mi się to przydarza, dlaczego ja mam tak ciężko w życiu. Dlatego, że jesteś w stanie to unieść i dlatego, że prawdopodobnie w jakichś okolicznościach spowodowałeś, że tak właśnie jest. Więc przestań narzekać i przestań szukać winnych. Zastanów się, czego to mnie może nauczyć, jakie mogę z tego wyciągnąć wnioski i co ja w danej sytuacji z tym mogę zrobić. A zawsze jest jakieś wyjście, zawsze jest rozwiązanie. Jeżeli nie drzwiami, to oknem, ale na pewno jest. Nawet jeżeli teraz nie widzisz tego rozwiązania, ponieważ wszystkie rozwiązania są w nas i tam zacznij szukać. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.